Pod powierzchnią morza istnieją lasy zwierząt, z których niektóre są ze szkła, a czasami zawieszone na gałęziach drzew zrobionych z ciała i wapiennych szkieletów. Można to znaleźć. Przyjrzyjcie się, tam przy łodydze koralowca jest mały rekin. Wewnątrz jaja, które zawiera mały woreczek wypełniony składnikami odżywczymi, pozwalającymi mu dokończyć wzrost, zanim rzuci się na głęboką wodę. Ta rzadka scena została uchwycona na głębokości prawie 250 metrów niedaleko podwodnego ogrodu. Ten rozległy obszar tworzy surrealistyczne krajobrazy, spotykane tylko w głębinach i które jeszcze kilka dekad temu były zupełnie nieznane. Kiedy eksplorujesz głębiny morskie, za pomocą autonomicznych łazików, przez zdecydowaną większość czasu dno i ukształtowanie terenu są nagie, często po prostu pokryte dziwnym mułem. Życie na dużych głębokościach jest tak rzadkie, że przemieszczając się przy dnie przez godziny, napotkasz tylko kilka dużych stworzeń. Ale czasami zdarza się, że z tej ogromnej pustyni drobnego piasku i mułu na głębokości od kilkuset do kilku tysięcy metrów wyrastają dziwne lasy powykręcanych drzew. Nie dajcie się zwieść pozorom. Te krajobrazy kolorowych lasów tropikalnych, które wydają się nagle zanurzone pod wodą wskutek osunięcia się ziemi, nie są pokryte roślinnością. Żadne ze stworzeń widocznych dziś na tych formacjach nie jest rośliną. Wszystkie te drzewa, które wznoszą się ponad powierzchnię, jakby szukały słońca, posiadają układy trawienne. Ich ciała są gąbczaste, a gałęzie z dziwnej tkanki mięśniowej bywają pokryte mackami trawiącymi materię. Jeśli te niezwykłe stworzenia zamieszkują te rozległe obszary, to dlatego, że w tych głębinach nie może być inaczej. Tutaj panuje ciemność, a promienie słońca, nawet jeśli zdołają przeniknąć tak głęboko, są zbyt słabe, by możliwa była fotosynteza, a rośliny nie są w stanie przetrwać. Dlatego wszystkie gatunki o różnych formach wznoszą się ponad ziemię, w tak wspaniałym jak i groteskowym przepychu kolorów i arabesek kontrastujących z czarną nocą otaczających ciemności należą do królestwa zwierząt. I niemal wszystkie z nich należą do dwóch szczególnych filarów – gąbek i koralowców. Gąbki z dużych głębokości to jedne z najdziwniejszych zwierząt spotykanych pod powierzchnią naszej planety. Nie mają oczu, ust, serca ani mózgu, a jednak są to zwierzęta niezwykle proste i wydajne, w których każda komórka jest zdolna stworzyć całe ciało. To daje im swego rodzaju supermoc, zdolność do regeneracji i odrastania z kilku małych fragmentów. Gąbki występują we wszystkich oceanach, gdzie tylko pozwalają na to warunki. Wnikają, powierzchownie drążą skałę, by się przyczepić i umocować. Robią to od ponad 600 milionów lat.
A fakt, że gatunek pozbawiony serca i mózgu istnieje od tak dawna, to zdecydowanie dobra wiadomość dla głupców. Gąbki żyjące na głębokości kilkuset metrów różnią się od tych z powierzchni sztywnym, a nie miękkim ciałem. Gdybyście mogli dotknąć tych struktur palcami, uznalibyście je za niemal twarde. Rzeczywiście na głębokości kilkuset metrów pod powierzchnią mórz odkryto gąbki, których szkielet jest ze szkła, w przeciwieństwie do ich krewniaków z powierzchni, których ciało, stosunkowo miękkie, zbudowane jest z pewnego rodzaju włókien kolagenowych. Gąbki głębinowe tworzą złożony szkielet z krzemionki, na którym opierają się ich tkanki trawiące materię z prądu wodnego. Występują tylko w głębokich oceanach. Te szklane domy, wysokie czasem na kilka metrów, które pozostają nawet po śmierci zwierzęcia, mogą stać tam przez wiele lat, jak kruche, zdeformowane katedry zanim runą. Osobliwość dotycząca odżywiania: gąbki blisko powierzchni mogą w ciągu dnia przepompować 10 tysięcy razy swoją objętość wody, niezależnie od kształtu i rozmiaru. Robią to, by odfiltrować bakterie i plankton, którymi się żywią. Budowniczowie i inżynierowie osobliwości żyjący na dużych głębokościach często pozostali filtratorami, zadowalając się recyklingiem unoszących się w wodzie składników odżywczych. W ciągu ostatnich 20 lat odkryto również, i to często na głębokości ponad 1000 metrów, dziesiątki gatunków, które stały się drapieżnikami. Z biegiem czasu ich ciała pokryły się mikroskopijnymi haczykami, haczykami zdolnymi do łapania maleńkich ryb lub małych skorupiaków, które gdy już zostaną schwytane, są uwięzione niczym w pajęczej sieci, zanim zostaną owinięte cienką błoną, wewnątrz której będą powoli trawione. Innymi słowy, jeśli jesteś malutką krewetką, usiądnięcie na jednej z tych rozgałęzionych gałązek może oznaczać wyrok śmierci, ponieważ niektóre z tych drzew są mięsożerne i mogą cię pożreć. Stale optymalizując powierzchnię ciała wystawioną na prąd, niektóre gatunki gąbek przyjęły zadziwiające kształty, jak gąbka harpa odkryta przez zespoły Instytutu Embari, zakotwiczona w mule dna morskiego, na głębokości około 3300 metrów. Ale nie dajcie się zwieść niezwykłej morfologii tej harfy, bo melodia, którą gra ta gąbka, to melodia morderstwa. Każda z jej gałęzi pokryta jest haczykami, które pozwalają jej łapać małe zwierzęta unoszące się w prądach, zanim je owinie i pochłonie. Jeśli chodzi o małe kulki, które pojawiają się na każdym końcu, służą one do rozmnażania i są wypełnione pakietami spermy, czekającymi na uwolnienie.
Ten kwiat w kształcie lampy nie jest rośliną, to zwierzę, mięsożerna gąbka. A dla maleńkich zwierząt, które mają nieszczęście tam wylądować, te kule pokryte mikroskopijnymi harpunami są również synonimem śmierci. Ale jeśli coś jest jeszcze bardziej zadziwiające niż istnienie tych mięsożernych gąbek, to fakt, że można znaleźć w dużych ilościach i w dobrym stanie koralowce na takich głębokościach. Bo jeśli gdzieś na Ziemi nie spodziewalibyście się ich znaleźć, to właśnie w lodowatych wodach i całkowitej ciemności, na głębokości 2500 metrów, a czasem nawet aż do poziomu równiny abisalnej. Trzeba przyznać, że kiedy myślimy o rafach koralowych, często wyobrażamy sobie ciepłe, płytkie wody skąpane w świetle. Tyle, że tutaj jesteśmy w zupełnie innym świecie. Najgłębiej odkryte korale budujące rafy znajdowały się na 172 metrach. Ponadto glon, z którym korale raf tropikalnych współżyją i otrzymują energię z fotosyntezy, ostatecznie obumiera. Dlatego korale z dużych głębokości utraciły swoje glony symbiotyczne, a często wraz z nimi także swoje kolory. Nie dociera tam światło. Żywią się, chwytając unoszącą się z prądem materię organiczną. Aby osiągnąć takie imponujące rozmiary, wszystkie korale, które widzicie na obrazie, zaczęły swoje życie jako larwy. Polip, który po zakotwiczeniu się na dnie, zaczął się rozmnażać przez pączkowanie, dzieląc się na tysiące klonów, które wspólnie zbudowały główny pień. Szkielet wapienny pokryty warstwą tkanki, z którego powstaje to, co mamy ochotę nazwać. Gałęzie zaczęły wyrastać i pokrywać się polipami przypominającymi miniaturowe ukwiały, i które niczym liczne otwory gębowe będą wychwytywać pokarm dryfujący w słupie wody. Aby dostarczyć całemu organizmowi składników odżywczych dzięki układowi trawiennemu, który łączy ze sobą wszystkie polipy. Istnieje pod kilkoma kilometrami czarnej wody, gdzie temperatura rzadko przekracza 4 stopnie, a wokół panuje wieczna ciemność. Luksusowe ogrody koralowe, które nie muszą polegać na świetle słonecznym, aby się rozwijać. Koralowce głębinowe są miękkie i elastyczne, dzięki czemu mogą rosnąć na kilka metrów wysokości, w przeciwieństwie do powierzchniowych. Stale się poruszają pod wpływem prądu, podobnie jak ten gatunek koralowca bambusowego, którego łodyga regularnie wznosi się na ponad 3 metry ponad powierzchnię. Podobnie jak gąbki, koralowce w toku ewolucji uzyskały dużą różnorodność form. Niektóre są rozgałęzione, inne przybierają kształt wachlarza lub zastygłego bicza. Ośmiopromienne koralowce dzięki elastycznym spiralnym gałęziom mogą łapać pokarm z prądu ze wszystkich stron. A najbardziej niesamowite w tym wszystkim jest to, że te surrealistyczne krajobrazy zwierzęcych lasów, których czułki falują w morskim prądzie, niczym palce próbujące pochwycić nieostrożnych śmiałków, którzy odważą się tu zapuścić, istnieją od niepamiętnych czasów.
Pomyślcie, że wzrost tych organizmów jest tak powolny, iż szacuje się, że często potrzebują wielu lat, aby urosnąć, choćby o centymetr. Tak więc w krajobrazie takim jak ten, niemal wszystkie skupiska koralowców i gąbek, które widzicie, mają setki, a czasem nawet tysiące lat. A gąbka o tak imponujących rozmiarach jak ta, mająca 3,5 metra szerokości i 2 metry wysokości, jest mniej więcej wielkości furgonetki. Z całą pewnością zaczęła rosnąć, zanim zostały zbudowane wielkie piramidy w Egipcie. Aby zobaczyć te luźne, kanoniczne kolonie, wystarczy obserwować podłoże, gdzie często znajdują się nagromadzenia wapiennej materii, powstałe z twardych szczątków gąbek i koralowców, sięgające nawet kilkudziesięciu metrów grubości i na których życie nieustannie dalej się rozwija. Ponieważ u tych dziwnych, rozgałęzionych zwierząt, pozbawionych scentralizowanego układu nerwowego, gdy miękka gałąź, uginając się pod naporem prądu, w końcu się złamie, może ponownie wypuścić pędy na poziomie ziemi. I w ten sposób każda kolonia niejako nieustannie odradza się ze swoich popiołów. Uważa się, że niektóre głębokie rafy narastają na sobie i nieprzerwanie istnieją od ponad 40 tysięcy lat. Nie wyobrażajcie sobie jednak, że całe głębiny są pokryte tymi podwodnymi lasami. Te obrazy są trochę mylące, ponieważ najczęściej pokazują tylko te miejsca, które odkryliśmy jako najbardziej bogate w życie. Takie krajobrazy występują we wszystkich oceanach świata. Te ogromne skupiska organizmów, od 200 do ponad 2500 metrów głębokości, zwykle występują w tych samych miejscach. Tam, gdzie koralowce lub gąbki mogą się przyczepić i gdzie prąd bogaty w składniki odżywcze regularnie omiata dno. Warunki, których prawie się nie spotyka, tylko na zboczach wulkanów, podwodnych gór, stokach kanionów lub krawędzi płaskowyżów. I na stokach kontynentalnych, których ukształtowanie jest prawie zawsze poddawane silnym ruchom wody. Zapewnia jednocześnie twarde podłoże do przyczepiania się. I to właśnie tylko w tych rejonach można zaobserwować gigantyczne społeczności, rozciągające się czasem na powierzchni kilku hektarów. A wraz z rozwojem tych dziwnych lasów pojawiła się cała barwna, bogata i zróżnicowana fauna. Te lasy są gorącymi punktami bioróżnorodności i oazami życia pośród rozległych czarnych wód, gdzie życie jest rzadsze. Zamieszkują je ukwiały, pająki przypominające rozgwiazdy, wężowidła, krewetki, kraby, homary i inne ryby. Tylko część głębinowych stworzeń korzysta z kolonii gąbek i koralowców głębinowych. Często wspinają się na te struktury, tworząc wzniesienia na głębinach, co zapewnia lepszy dostęp do prądu.
Niektóre gąbki szklane służą za schronienia lub miejsca rozrodu. Można się ich uczepić i wspinać po nich. Aby tam mieszkać, ukryć się, łatwiej zdobywać jedzenie, chronić, rozmnażać lub jeść. Ponieważ zdarza się również, że te ogromne struktury stają się pozycją w menu. Często najgorszym wcieleniem zła dla koralowców lub gąbek szklanych jest obecność w pobliżu niektórych rozgwiazd. Ta zauważona na głębokości 2000 metrów na szczycie koralowca prawdopodobnie właśnie się nim żywi. Na głębokości 2230 metrów gałęzie jednej z gąbek były niemal całkowicie pokryte przez gatunek żebropława, przystosowanego do życia na innych organizmach. Owijając się w ten sposób wokół swojego gospodarza, żebropław może rozciągać swoje nitkowate wstęgi czułków w prądzie, aby polować, nie zużywając zbyt wiele energii. Niektórzy mieszkańcy raf jeszcze bardziej rozwijają współistnienie. W ten sposób gąbki szklane z rodzaju kosz Wenus nawiązały fascynującą relację z małymi skorupiakami. Te gąbki często dają schronienie parze krewetek, które dorastając w środku, zwykle stają się zbyt duże, by się wydostać. Dlatego pozostają związane z losem gąbki przez całe życie. Te krewetki, które za pożywienie czyszczą strukturę, rodzą się, żyją parami i umierają w schronieniu, które stało się ich więzieniem i ochroną. Krótko mówiąc, dzięki pionowej budowie ci inżynierowie głębin, wyrastając nad dnem jak zdeformowane pomniki, tworzą miejsca do lądowania i obserwacji. Nowe place zabaw z wieloma atrakcjami. Dla całej barwnej fauny, która znajduje tam, w zakamarkach lub na gałęziach tych drzew, które nimi nie są, schronienie lub azyl, schowanie lub schronienie na noc lub całe życie. W porównaniu, w przeciwieństwie do pustych głębin oceanu, ogrody gąbek i koralowców przypominają tętniące życiem miasta. Miasta z ciała i robaków, żywe, pełne cieni i niejasnych kształtów, które przemykają, walczą, prowadzą wojny lub kochają się. I widzieliśmy to już na samym początku. To także miejsca, gdzie składa się jaja lub przyprowadza młode. Znajdują się tam nawet kwiaty, które wcale nimi nie są. Nazywane gwiazdami z piórami lub czasem liliami morskimi, te dziwne stworzenia o wydłużonym ciele i koronie są na miejscu. Nieruchome. Mówimy na nie rozgwiazdy, a my kwiaty zatoki i lame. Gwiazdy z piórami, tak usadowione, optymalizują dostęp do prądu wodnego i za pomocą swoich ramion, które u niektórych gatunków mogą osiągać nawet pół metra rozpiętości, tworzą coś w rodzaju sieci, która pozwala im łapać unoszącą się w wodzie materię organiczną. Czasami można nawet spotkać liliowce morskie, pływające w słupie wody, gdzie dziwnie przypominają latające rośliny machające gałęziami, chociaż są zwierzętami. Rzadziej, Rzadziej, ale czasem na kilkuset metrach spotyka się skupiska pierzastych rozgwiazd. Tak rozległe, że nie widać nic innego. Po horyzont wiązki światła, reflektory, autonomiczne pojazdy. To jest ofiuroida, stworzenie, które w porównaniu do rozgwiazdy jest jak zawodowa gimnastyczka do mojej babci, bo w przeciwieństwie do rozgwiazd, których gruba skóra pozbawiona jest elastyczności. Ofiuroidy mają elastyczną skórę, pokrywającą sieć bardzo giętkich mięśni, które pozwalają ich ramionom wyginać się na boki we wszystkich kierunkach. I nawet jeśli często zdarza się, że te ramiona się łamią, prawie zawsze powoli odrastają. Czasem spotyka się ofiuroidy machające bezwładnymi ramionami, aby na kilka minut wznieść się w słup wody, zanim opadną na szczyt. Owijają się wokół gąbek lub koralowców, by górować nad dnem i korzystać z silniejszych, bogatych w składniki odżywcze prądów. Jeśli chodzi o tę nie do rozplątania kulę splecionych ramion, która przypomina korzenie drzewa bez pnia, poruszające się po omacku, może sprawiać wrażenie, że twój najgorszy koszmar właśnie się ziścił. To niewinna gorgonocefala, organizm widywany nawet na głębokości 800 metrów i pozbawiła definicję dziwności dawnej szlachetności. Gorgonocefale żyją do 35 lat, u niektórych gatunków osiągają ponad 1,5 metrów rozpiętości i odżywiają się, rozpościerając się w prądzie. Ich rozgałęzione ramiona z haczykami pozwalają chwytać ofiary przepływające obok. A gdy uda się złapać większą zdobycz, rozgałęzione ramię owija się, by przynieść posiłek do ust znajdujących się pośrodku. Mieszkańcy otchłani milczą, lecz wiele przekazują, są lustrem naszego gatunku. A to, czy będziemy potrafili chronić te gatunki tak odległe od powierzchni, ujawni naszą ciemną lub jasną stronę. Choć ukryte głęboko pod setkami tysięcy metrów czarnej wody, te ekosystemy nie są odizolowane od reszty świata. Obecnie w wielu regionach świata są zagrożone, gdyż stanowią schronienie dla ryb, skorupiaków i mięczaków. Te kolonie często uważa się za takie, niszczone przez głębokowodne trałowanie denne. To ślepa, barbarzyńska metoda połowu polegająca na oraniu dna oceanu wielkimi obciążonymi sieciami, aby niczym buldożer zrywać wszystko na swojej drodze, pozostawiając za sobą jedynie śmierć i spustoszenie. Tam, gdzie jeszcze kilka godzin wcześniej był ekosystem pełen stworzeń starszych niż Imperium Rzymskie, niemal nic już nie zostaje. Jeśli chodzi o dobre pomysły, to trochę tak, jakbyście chcieli zebrać owoce z sadu, wyrywając wszystkie drzewa, na których one rosną. To wszystko dzieje się poza zasięgiem ludzi, a to wcale nie jest błahostka. Pomyślcie, że Ponad połowa znanych gatunków koralowców żyje w zimnych, głębokich i ciemnych wodach na całym świecie. Pod względem różnorodności głębinowe lasy często dorównują tym z wód powierzchniowych. W ciągu zaledwie kilku dekad powierzchnia, odpowiadająca sześciokrotności obszaru Europy, została zeskrobana z dna oceanu. A jeśli to wszystko zsumować, całkowity połów ryb uzyskany dzięki tym praktykom polegającym na masowym niszczeniu tysiącletnich zwierzęcych lasów stanowi zaledwie 0,2% całkowitego światowego połowu ryb. Zdecydowanie fakt, że gatunek pozbawiony serca i mózgu istnieje od 600 milionów lat, to dobra wiadomość dla głupców. Pomyślcie o tym następnym razem, gdy będziecie się kąpać. Te surrealistyczne krajobrazy są bliżej niż myślicie. Pod powierzchnią zaledwie kilka kilometrów stąd istnieją czasem cudownie dziwne światy, które można odwiedzić tylko za pomocą maszyn i są zamieszkane przez istoty wyglądające, jakby powstały z szalonych snów udręczonych umysłów, jakby z innej planety, choć naprawdę znajdują się tylko kilkaset lub kilka tysięcy metrów pod naszym światem, o wiele bliżej niż kosmos.
To fascynujące. Czy kiedykolwiek widziałaś coś takiego? Nigdy wcześniej nie widziałam czegoś takiego. Wow.
To niesamowicie piękne zwierzęta i są rozciągnięte.
Tak, wyobrażam sobie.
Sądzę, że wychodzą nocą, a za dnia są uwięzione.